Siemanczko, z strony Agro, dzisiaj wam nagram top 10 polskich modów tygodnia. No jak widzicie, bardzo mało jest modów, tamte to są stare, co tam widać wokół, to co kiedyś sprawdzałem. I tylko dwa zetorki weszły. Dwa zetorki z otwieranymi drzwiami, szybami i tak dalej. O. I to jest już ostatni top 10 polskich modów tygodnia. 2 tygodnie albo tydzień zrobię przerwy od top 10 polskich modów tygodnia do FS 2.2 i później wlatuję. Co tydzień będą w FS 2.2 odcinki, no bo nie mogę. Bym odpalił, ale coś nie mogę. Przetestujemy te zetorki, no już będzie ostatni top 10 polskich modów w tej serii, ale je przeniosę do Dobrze chodzi. Biegi się ruszają, tak. O, to odgaszenie się nie rusza, zegar się ruszają, ale te kluczyk, no otwiera się wszystko. W teksturach jest innych. Tamten tak samo, tylko dwa mody weszły. Ten bez nic, maska nawet się otwiera. Wam nagrywam i się spieszę dlatego, bo nagrywam wam po Sylwestra o 3 w nocy. No i bardzo jestem zmęczony i dlatego tak cicho mówię, no i chcę iść spać. Później zaraz szkoła, ten. No i to są takie fajne zetorki. Więc to by było na tyle. Następnego odcinka rejestracja polskie. Następnego odcinka, no przynajmniej ale cala nie mają takich. Dobra, do następnego odcinka, na razie.